Dlaczego dzisiaj spaliłeś flagę Unii Europejskiej?
Ładnie? O, ciepełko, można się ogrzać. <clears throat> Yy, bo mam ręce. Nie mam głowy. Ręce yy, to są, jest pięć palców, w tym kciuk przeciwstawny. To ma takie właściwości, że jestem w stanie poruszyć yy, ten psztyczek i podpalić yy, zapalniczkę. Więc skoro jestem w stanie podpalić zapalniczkę, ja mam w ręku coś, co jest godne spalenia się i rozwiania się z, z dymem, no to to właśnie zrobiłem. Jedna z najbardziej racjonalnych decyzji w, w moim życiu. Zachęcam do tego wszystkich. Oczywiście, no to, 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 takie te, ten emblemacik taki, no to jest, no to jest pewien symbol. Natomiast co? Co trzeba wypalić? Wypalić z umysłów taką myśl, że Unia Europejska to jest nasza przyszłość, że to jest coś dobrego. Unia Europejska to jest oferta, to jest konkretna oferta. Ja w pierwszej księdze poradnika tam z tyłu jest, jest takie pytanie. <clears throat> Tam jest pytanie, chcesz żyć?
Czy chcesz żyć?
I to jest Unia Europejska jest ofertą dla tych, którzy nie chcą żyć. Więc jak ktoś nie chce żyć, proszę bardzo, niech zostaje w Unii. A ja chcę żyć i chcę, żeby moje dzieci tu żyły i ich dzieci. Chcę, żebyś ty tutaj żył i jeszcze, żeby tutaj żyli Polacy. Dlatego trzeba to wszystko rozwiać z dymem.
Myślałem, że to jest odpowiedź na palenie poradnika przez Lewicę.
Ach, tamto! A, nie, no to, a co to ma wspólnego? Znaczy, no w pewien sposób ma, no, yy, bo Unia Europejska sprawia, że ludzie trac, tracą instynkt samozachowawczy. A to jest skutkiem debilizacji. No, palenie książek, no to jest objaw debilizacji. No więc tak, to, to ma wpływ. Czyli pod wpływem Unii Europejskiej ludzie się de- debilizują i co się dzieje? Trzy rzeczy się dzieją <clears throat> z nimi, w, w, w umysłach. Po pierwsze, stają się y, sojusznikami swoich wrogów. Po drugie, stają się wrogami swoich sojuszników. Po trzecie, stają się niszczycielami samych siebie.
No więc dla kogo jest poradnik?
Dla tych, którzy chcą żyć, to jest pierwsza księga. Druga księga zachowuje swoją aktualność co do pytania, czy chcesz żyć. A tu jest też takie pytanie egzystencjalne. Uprawiasz prostytucję? Otóż na Kingsie, na panelu, w którym brałem udział, tam było pytanie o to, o polskość. No i tak ad hoc, ad hoc udzieliłem sobie odpowiedzi na to pytanie, czym jest polskość. To można różnie sobie określać, ale bardzo łatwo można określić, czym polskość nie jest. I tutaj rozróżniam na dwie płcie, bo tak, ja jestem binarny. Otóż, znaczy jestem zwolennikiem binarności, jeżeli chodzi o płeć. Mianowicie, Polak nie może być zdrajcą, a Polka nie może być prostytutką, bo wówczas tracą przymiot polskości. A więc dla tych, którzy chcą żyć, którzy nie chcą być zdrajcami, szpiclami, i dla tych, które nie chcą być prostytutkami, to ja chcę takiej Polski, gdzie ludzie nie są zmuszani do bycia zdrajcami i prostytutkami. A trzecia R, Unia Europejska, a w jej ramach trzecia R P, już ludzi do tego zmusza, będzie zmuszać coraz bardziej, oczywiście docelowo dążąc do naszego nieistnienia i niebytu i do zastąpienia nas tutaj kimś innym, a tego nie chcę.
Dlatego polexit, albo bardziej po swojsku, wypier z pol.
Polexit po... albo śmierć.
A Poradnik Świadomego Narodu zakupicie Państwo w opisie tego filmu jest link. Także zapraszam serdecznie do zakupu tej książki, bo to jest lektura na nasze czasy.
Literatura formacyjna dla tych, którzy chcą przeżyć, przetrwać na tej ziemi i chcą, żeby ich geny tutaj przetrwały w kolejnych pokoleniach. A jak ktoś nie chce żyć, to ja mu nic na to nie poradzę.